Mój syn to moje oczko w głowie. Nie widziałem go już dwa tygodnie. Oczko w głowie. Marta była moim oczkiem w głowie. Kochałem ją najbardziej na świecie, ale ona wybrała Karola. Oczko w głowie. Założyłem tę firmę dwadzieścia lat temu i do dziś ta firma pozostaje moim oczkiem w głowie. Oczko w głowie. Od wczoraj u nas w domu mieszka maleńki piesek. To jest teraz nasze oczko w głowie. Oczko w głowie. Mała Jola to prawdziwe oczko w głowie swojego tatusia. On pozwala jej na wszystko. Oczko w głowie. Co znaczy oczko w głowie? Oczko w głowie to ktoś bardzo kochany, bardzo ważny. Być czyimś oczkiem w głowie to znaczy być czyimś ulubieńcem, być przez kogoś szczególnie kochanym. Najczęściej mamy tu na myśli ludzi. Najczęściej używamy tego powiedzenia w stosunku do ludzi, dzieci. Jednak czasami mówimy też tak o przedmiotach. Na przykład samochód może być czyimś oczkiem w głowie, albo zwierzę też może być oczkiem w głowie. Wszyscy chronimy swoje oczy, uważamy, żeby nic złego nie stało nam się w oko. Właśnie dlatego mówimy o kimś, że jest naszym oczkiem w głowie. Jeśli kogoś kochamy, to go chronimy, tak jak oka w głowie. Pamiętajcie, być oczkiem w głowie znaczy być bardzo kochanym, być bardzo ważnym, być kimś lub czymś szczególnym. Dialog. Kiedy Marek widzi swoją córeczkę, zaraz się uśmiecha. Ona jest jego oczkiem w głowie. Ona jest taka słodka, taka śliczna. Jest taka podobna do Marka. Oczko w głowie. To wszystko na dziś. Dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszej audycji. Tym razem zajmowaliśmy się powiedzeniem oczko w głowie. Jeśli podobał się Wam dzisiejszy podcast, przyłączcie się do mnie na Facebooku. Napiszcie komentarz na stronie real polish kropka p l. Mówił do Was Piotr. Dziękuję za dziś i zapraszam na następne audycje. Pa, pa!
To był podcast Real Polish. Po więcej informacji zapraszam na real polish kropka p l.